Szczęść Boże! Witajcie kochani w sobotę. Dzisiejsza Ewangelia, słyszeliśmy już ją niedawno, tą rozmowę między Jezusem a Filipem i ten, te słowa Chrystusa, który kieruje do swoich uczniów, a w których zachęca do wiary, do zaufania, że Jezus jest w Ojcu i że e, zachęca do wiary i mówi nam, że będziemy czynić podobne, a nawet większe znaki, jeśli zaufamy, jeśli pójdziemy za Chrystusem, jeżeli będziemy głosić Ewangelię. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj zwrócili uwagę, zatrzymali się troszkę nad pierwszym czytaniem z Dziejów Apostolskich. To czytanie opowiada o podróżach, o działalności misyjnej świętego Pawła, który wraz z Barnabą głosi Słowo Boże i odnosi ogromny sukces. Mówi nam, mówią nam Dzieje Apostolskie, że całe miasto przychodziło słuchać Słowa Bożego i wielu ludzi się nawracało, co pociągało za sobą skutek taki, że wielu ludzi spośród Żydów chciało przeszkodzić świętemu Pawłowi i Barnabie ich misję głoszenia. Chciało zaszkodzić ich sukcesowi. Byli zaz, może, zaz, może z zazdrości, może z jakiejś złości. No możemy sobie na to, na to chwilę popatrzeć, dlaczego tak postępowali, ale widzimy trudności, których doświadczają apostołowie, ci, którzy głoszą, Paweł i Barnaba, doświadczają trudności, ale to w żaden sposób nie zmniejsza ich zapału, zaangażowania i to w żaden sposób nie odciąga ich od głoszenia Słowa Bożego. Oni konkretnie, jasno mówią, nie chcecie nas słuchać, idziemy do pogan. Więc głosimy Ewangelię poganom. Konkretnie. Jeśli nas odrzucacie, to dla was zbawienie jest zamknięte. Idziemy do tych, którzy będą chcieli słuchać. I mówi nam te ostatnie słowa z dzisiejszego czytania pierwszego, to są, że byli pełni radości. Pełni radości dalej głosili, nic nie było w stanie zatrzymać ich właśnie misji głoszenia. I to zobaczcie, jak te dwa czytania z Ewangelii i z Dziejów Apostolskich się ze sobą łączą. Jezus mówi o wielkich znakach, które będą dokonywać apostołowie, o wielkich czynach, których będą dokonywać, jeśli będą mieli wiarę. Życzę wam również takiej wiary i takiego zapału, jaki mieli Paweł i Barnaba w głoszeniu Słowa Bożego, w głoszeniu Chrystusa, w życiu Ewangelium. Tak się dzieje, jeśli człowiek faktycznie radykalnie idzie za Chrystusem, kiedy odrzuca to, to co od Chrystusa oddziela, a kiedy wybiera w każdym swoim, w każdej swojej decyzji Chrystusa. Życzę wam takiego wyboru Chrystusa, takiej pewności i radości i pokoju, która z tego płynie, z głoszenia Ewangelii, z życia Ewangelią, z życia wolności dzieci Bożych. Wszystkiego dobrego wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Z Bogiem.